Podczas konwentu na rzecz współpracy i rozwoju polskiej bankowości spółdzielczej mówiono dużo o tym, żeby banki spółdzielcze przekazywały do banków zrzeszających szereg działań związanych z raportowaniem. Rozumiem, że to też dotyczy IPS-ów.
IPS-y nie są odpowiedzialne za raportowanie jako takie, natomiast mogą wspierać ten proces z perspektywy takiej metodycznej. Jesteśmy całym sercem i od wielu lat postulujemy możliwość przekazania sprawozdawczości zarządczej, ale też tej obowiązkowej na poziom wspólny, wspólnych procesów i wspólnych rozwiązań technologicznych. Te rozwiązania technologiczne są o tyle istotne, że przekazanie procesów sprawozdawczych do banku zrzeszającego czy do jakiejś innej instytucji nie będzie efektywne, dopóki nie będzie wsparte jakąś technologią usprawniającą tę pracę, bo w przeciwnym razie te same zasoby, które były w banku spółdzielczym, znalazłyby się jeden do jednego w banku zrzeszającym. I nie byłoby efektu synergii, nie byłoby efektu tego kosztowego, który nam chodzi. Więc żeby to zrobić efektywnie, trzeba to w pierwszej kolejności oprzeć o technologię, zautomatyzować ten proces, dopiero potem przenieść go w formule takiego nadzoru, dostarczenia tych sprawozdań do tego, kto to może wytworzyć. W naszym przypadku, w przypadku naszego zrzeszenia, jest to bank zrzeszający. Te procesy, zwłaszcza związane ze sprawozdawczością zarządczą, dotyczące raportowania z poszczególnych ryzyk, one są na tyle specyficzne, że wymagają odpowiedniej wiedzy w przygotowaniu narzędzi, które właśnie te raporty zautomatyzują. No i tutaj pojawia się rola systemów ochrony, no bo to my wyznaczamy standardy zarządzania ryzykiem w bankach spółdzielczych, więc musimy naturalnie w tych procesach automatyzacji, wytwarzania technologii, dostarczania systemów raportowych uczestniczyć i pierwsze takie działania podjęliśmy. No nie jesteśmy jeszcze w pełni zadowoleni z ich efektów i czekamy na to, aż uda się nam wytworzyć narzędzia, które spełnią wszystkie wymagania, ale jest to proces nieunikniony. Tylko dzięki temu będzie można odciążyć banki spółdzielcze od tej żmudnej pracy przygotowania liczb i zestawień, a pozostawić im wiedzę i dokumenty i dane, na których będą mogły opierać swoje decyzje biznesowe i decyzje dotyczące zarządzania ryzykiem.
Czyli jak rozumiem, w tym momencie należy wybrać technologię i firmę, która będzie to zadanie wykonywała dla zrzeszenia.
Tak jest. W naszym zrzeszeniu to już się dzieje. Jak Państwo zapewne wiecie, Bank Zrzeszający od wielu lat prowadzi projekt systemu zrzeszeniowego, który jest obudowywany różnymi narzędziami. No nie chciałbym tu jakby w imieniu Banku Zrzeszającego opowiadać dokładnie, jak ten projekt postępuje, ale on w naszej ocenie ma kluczowe znaczenie dla przyszłej sprawności back-office'ów w bankach spółdzielczych. Oczywiście to nie jest jedyna rzecz, którą można by powierzyć w zarządzanie w ramach usług, które mógłby świadczyć bank zrzeszający. Mamy usługi kadrowe, które też już są realizowane w bankach spółdzielczych. My również jako IPS korzystamy z takich usług w banku z banku zrzeszającego, chociażby kwestie zarządzania kadrami. Od samego początku funkcjonowania IPS-u powierzyliśmy bankowi zrzeszającemu. Jesteśmy z tego bardzo zadowoleni. Są usługi oczywiście księgowe, cały szereg różnych innych rzeczy. To, co też jest istotne w tego typu projektach, no to oczywiście ujednolicenie podejścia w bankach spółdzielczych, tak żeby można było te procesy w jednolity sposób obsługiwać, żeby przenosząc do banku zrzeszającego, nie przenosić znowu procesu specyficznego dla danego banku spółdzielczego. To jest duże wyzwanie, bo no, w związku z tą historyczną, bardzo dużą autonomią banków spółdzielczych, no dzisiaj te procesy są zrealizowane w taki sposób, jaki odpowiadał każdemu bankowi spółdzielczemu indywidualnie. No dziś musimy to ujednolicić i dopiero potem, tak jak powiedziałem, oddawać albo do banku spółdzielczego, albo do specjalnej spółki, która mogłaby tym zarządzać, a niektóre procesy również do IPS-u.
Czyli w pewnym zakresie poszczególne banki spółdzielcze, jeżeli chodzi o procedury, muszą być takie same.
Procedury i co ważniejsze nawet, wdrożenie tych procedur, a jeszcze bardziej odzwierciedlenie tych procedur w ich systemach informatycznych. Jak Państwo zapewne wiecie, dzisiaj nie ma jednolitego jednego systemu nawet w ramach jednego zrzeszenia. Natomiast mamy do czynienia z bardzo dużą różnorodnością systemów informatycznych i w ramach każdego z tych systemów informatycznych banki w specyficzny, dla siebie wygodny sposób implementują czy wykorzystują te nośniki informatyczne czy przestrzenie, w których dane są przechowywane. No i teraz, jeżeli proces jest trochę inny w każdym z banków, no to również informacje, które tam są gromadzone, niezbędne do tego, żeby tym procesem zarządzać, różnią się. No i to jest naprawdę spore wyzwanie.
Czyli ta różnorodność jest kosztowna, ma swoją cenę. Nie lepiej by było, żeby to wszystko <laughs> było zrobione w jednolity sposób?
Zdecydowanie i jako IPS optujemy od już wielu lat, namawiamy banki do tego, żeby przystępowały po pierwsze do systemu zrzeszeniowego, a po drugie starały się to robić w taki sposób, żeby ujednolicać te rzeczy, które nie są dla nas istotne z perspektywy biznesu, które banki spółdzielcze prowadzą. Ta autonomia w prowadzeniu biznesu to jest klucz, który powinien być zachowany, natomiast wszystkie te back-office'owe kwestie sprawozdawcze, regulacyjne powinny być w jak największym stopniu wystandaryzowane. Oczywiście dostosowane do produktów, które banki spółdzielcze są w stanie oferować, ale też ten minimalny zakres produktów powinien być spójny dla wszystkich banków w zrzeszeniu.